Ze świata książki.
Moi drodzy, mamy dzisiaj wyjątkowego gościa. Gościem Głosów ze Świata Książki jest pani Dorota Zawadzka, psycholog, polska superniania, osoba, która zrzesza wokół siebie grupy czytelnicze i nie tylko czytelnicze, rodzicielskie.
Rodzicielskie, nauczycielskie, młodzieżowe,
Jakie jeszcze? Filmowe.
filmowe, książkowe, specyficznie rodziców, tylko uczniów klas młodszych.
Rozmawialiśmy o filmach.
Różne, różne grupy, bo ja szaleję w tej sprawie.
Będę szczery, to ogromny zaszczyt w ogóle, że zgodziła się pani wziąć udział w tej rozmowie i
To może sobie tak miło powiem, ja jestem przeszczęśliwa, że mogę tu być.
dziękuję bardzo. Widzicie?
Okaże się na końcu, czy miałam rację.
Widzicie? Chciałem zapytać, korzystając z okazji, że zdecydowała się pani nas odwiedzić, jak ważne pani zdaniem jest taka edukacja czytelnicza ludzi, młodych ludzi, czy w ogóle ludzi?
Ja od zawsze tłumaczę rodzicom, o co chodzi z tym czytaniem książek dzieciom, bo ja od tego miejsca zaczynam. Czyli mamusia czyta w ciąży swojemu dzidziusiowi w brzuszku, potem jak dziecko się rodzi, to książka jest ważną częścią życia dziecka, trochę jak zabawka, ale też jako taka część edukacyjna. No a potem czytamy, czytamy głośno, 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 pokazujemy nowoczesne, pięknie wydane książki, sami czytamy dużo własnych książek, dużo o tych książkach rozmawiamy. Moim zdaniem bez tego nie ma życia. To znaczy człowiek, który nie przeczytał w życiu żadnej książki albo przeczytał ich tak mało, że nie potrafi wymienić żadnego tytułu, bo to czasami czyta, nie pamięta, jest człowiekiem, który nie może w pełni czerpać z życia. Tak jest moje zdanie. Ze wszystkich, z takiego życia realnego, już pozaksiążkowego. Dlatego też, że on nie ma punktu odniesienia, nie może sobie niczego porównać, nie ma wiedzy o innych ludziach, nie przeżywa życia innych ludzi. Jego życie jest nieinteresujące i jest głęboko nieszczęśliwe, a może jakby czytał, to by znalazł jakąś pasję dla siebie, może znalazłby takich ludzi jak on czy ona i byłoby mu na przykład lepiej. Znaczy ja uważam, że wychowywanie do czytelnictwa, do tego, żeby czytać książki, żeby to nie było tak, że ja muszę przeczytać, tylko że po prostu każda wolna chwila to jest książka. Ja mam w domu otwartych jednocześnie 5 książek, które czytam. Co prawda czasem mam tak, że mam żałobę po książce i nie mogę zacząć następnej.
Mhm.
I mam takie czasami długie okresy po książkach, że nie mogę się zabrać za następną.
Porozmawiamy o tym, bo to jest bardzo ciekawe.
Tak mi żal, że się skończyła, że jeszcze bym chciała, żeby był drugi tom i trzeci i piąty, bo się zaprzyjaźniam w bohaterce, albo zakochuję w bohaterce, albo w bohaterze. Tak zakochuję w takim szerokim rozumieniu miłości, uwielbienia do osoby, do postaci.
Mhm. Mhm.
Także jak ktoś tego nie robi, to jest mi go żal trochę.
Mhm. W nawiązaniu do tego, co pani powiedziała, można poprzez literaturę, poprzez książki zbudować bliskość z drugim człowiekiem, na przykład ze swoim dzieckiem, prawda?
Myślę, że tak, bo książki pokazują taką paletę emocji, taką paletę relacji, że my zawsze możemy siebie tam znaleźć i możemy też zobaczyć, że to, co robimy, jest okej, albo to, co robimy, jest nie okej, albo że czegoś w naszym życiu brakuje. I myślę sobie, że ludzie, którzy czytają dużo książek, mają taką, taka jest we mnie takie wewnętrzne przekonanie, że mają w sobie taką gotowość na różne dziwne rzeczy, że mają w sobie gotowość na zmianę, że mają w sobie gotowość na słuchanie innego człowieka, bo przecież czytanie książki to jest słuchanie innego człowieka, jego historii, jego życia. Czy to jest sprawa współczesna, czy historycznie jakoś tam ulokowana, to my poznajemy historię życia, poznajemy człowieka, który jakiś jest. My go nie możemy zmienić w żaden sposób, nie mamy żadnego wpływu na to. Możemy zmienić siebie, naszą relację z nim. Ja mam na przykład takie książki, zaczynam czytać i wiem, że nie polubię tego bohatera.
Mhm.
I kiedyś było tak, że odrzucałam taką książkę. No nie, w ogóle nie ma opcji, no to nie jest w ogóle moja bajka. Teraz daję sobie szansę, czytam jeszcze jeden rozdział albo dwa. Czasami zaglądam do środka, że może coś się zmieni. I czasem się przemęczę, bo zwykle to jest tak, że te książki są bardzo trudne, a ja wychodzę z takiego założenia, że dla mnie literatura powinna być na tyle przyjemna, tak, że ja spędzam czas w fajnym towarzystwie, że jednak sobie dobieram ludzi do swojego otoczenia i jest cała dziedzina, której nie dotykam.
Przystępna.
Takich nie lubię, takich brudnych książek, takich książek, że mam takie poczucie, że coś mnie obkleja, oblepia. Jako psycholog rozumiem, oczywiście wiem, że powinnam poznać tych ludzi, ale ponieważ mam ich w realu tak dużo trudnych przypadków, to w książkach szukam raczej takiego zbudowania też siebie.
Mhm. W pewnym sensie chciałem o to zapytać, bo przed rozpoczęciem nagrania rozmawialiśmy z pani mężem i on jakby przyznał w tajemnicy, że pani lubi oglądać takie przyjemne filmy, że to jest ten etap jakby w życiu, że się ogląda przyjemne rzeczy. I chciałem właśnie zapytać, czy to się przekłada również na literaturę, natomiast odpowiedź wybrzmiała.
Tak, ale tu o jednej rzeczy chcę powiedzieć, bo to, że ja mówię o rzeczach przyjemnych, to nie znaczy, że one nie mogą być trudne.
Właśnie.
One mogą być trudne. Znaczy ja mogę spotkać bohaterkę czy bohatera, który mierzy się z takimi rzeczami, które mnie osobiście by przerosły i ja bym sobie z tym nie dała rady, albo by to dla mnie było trudne.
Mhm.
Natomiast ta przyjemność polega na tym, że widzę potem, że ten człowiek wychodzi z tego, że ten człowiek sobie jakoś radzi z tym, że podejmuje jakieś próby, które są podobne do moich sposobów rozwiązań, bądź są jego prywatnymi, własnymi, nie zawsze podobnymi do moich, ale widzę, że on coś robi i to mi daje takie cegiełki.
Mhm. Mhm. Mhm.
Natomiast nie znoszę takich książek, gdzie czytam Być może w ustach psychologa to źle zabrzmi, ale no nie mam lepszego określenia. Nie lubię książek o takich nieudacznikach, którym ciągle w życiu coś nie wychodzi, ciągle w życiu coś jest nie tak. I ja to rozumiem, tylko nienawidzę, jak nic z tym nie robią.
Mhm.
Bo mogę przeczytać książkę o komuś, komu się nie wiedzie w życiu, okej. Tylko że jak on po prostu, no nie wiedzie mi się, no jestem taki malutki, nie wiedzie mi się, to ja mam z takimi książkami kłopot. I nie czytam ich wtedy.
Jest taka teoria mówiąca o tym, że czytelnicy jakby upodobali sobie najbardziej książki, które są skonstruowane w pewien konkretny sposób, czyli mamy bohatera, który musi się mierzyć z jakimiś problemami, ale znajduje rozwiązanie.
O matko. Mhm.
Lubimy czytać o tym, jak ludzie pracują, jak ludzie próbują. Podam przykład od Czapy, nie wiem, czy taka książka.
To ja.
No właśnie. Próbują wydostać się z jakiejś w ogóle zagmatwanej, bardzo trudnej sytuacji. To nas jakby angażuje, wydaje mi się, od samego początku.
Ale tak jest, przepraszam, wejdę ci w słowo na chwilę, tak jest z bajkami. Bajki, które mają jakiś, jak w dzieciństwie, które nam czytają, tak? Już pomijam sprawę, tam księżniczka czeka na królewicza i ten schemat, pomijmy to, ale że właśnie są jakieś przeciwności losu, ktoś coś robi, działa, działa, a potem wszystko się dobrze kończy lub jest światełko w tunelu, tak?
Mhm.
Bo nie zawsze się musi dobrze skończyć, ale wiemy, że może kiedyś tam w przyszłości, w drugim tomie albo w piątym.
Mhm.
Także ja to doskonale rozumiem.
Kiedy pojawił się pomysł, żeby założyć własną taką jakby grupę czytelniczą, czy ja to żartobliwie nazywam grupą czytelniczego wsparcia, bo na przykład nie mamy nic do czytania i otrzymujemy wsparcie, czyli na przykład ktoś nam poleca fantastyczną książkę. Mówię o tym dlatego, że poznaliśmy się właśnie w takich okolicznościach. Mówię tu o sobie i o pani Dorocie. Poznaliśmy się poprzez właśnie takie polecanie książek. Ja obserwowałem, czytałem i później nagle okazało się, że z umiłowaniem zaczęła pani promować książki autorstwa Kristin Hannah, która jest wydawana na polskim rynku
Mhm. I Sary McCoy, bo od Sary McCoy się zaczęło tak naprawdę.
przez wydawnictwo Świat Książki.
Mhm.
Właśnie, przez Sarah McCoy i przez Kristin Hannah. Jak to się zaczęło?
Zaczęło się od tego, że 8 czy 9 marca nasz umiłowany ogłosił, że mamy lockdown.
Mhm.
Ja mam dosyć szeroką grupę, głównie kobiecą, ale nie tylko, facebookową, to jest duża grupa. I zaczęłam prowadzić z nimi live'y, czyli codziennie o 20:30 rozmawialiśmy o problemach Maryni, ale pierwszym problemem Maryni zawsze był raport covidowy.
Mhm.
No bo tak od tego się zaczęło, że rozmawialiśmy, ile jest przypadków w Polsce, na świecie, jak to tam rosło, tyle tysięcy, potem pierwszy milion, pamiętam, razem prawie świętowaliśmy. I ja mówię, że nie mogę z nimi, bo oni tak mówią, a może byśmy dłużej pogadali sobie. Ja mówię, nie mogę z wami dłużej gadać, bo ja wieczorem zawsze sobie czytam do snu. Po prostu mam przy łóżku jakąś książkę i czytam. A lubi pani czytać? Ja mówię, uwielbiam czytać w ogóle. Dla mnie zawsze polecam dużo książek. A czy lubi pani czytać głośno? Ja mówię, uwielbiam czytać głośno, mało tego, umiem to robić. <laughs> O, to może by pani nam poczytała. Ja mówię, a ktoś będzie w ogóle przychodził słuchać tego? Ja mówię, no to tam parę osób napisało, tak, tak, oczywiście przyjdziemy. Ja mówię, dobra, spotykamy się o 23:00. Ja biorę książkę ze swojej półki.
Nieczytana jeszcze, stojąca koło mojej całej kolekcji Ani z Zielonego Wzgórza, no bo jak każda dziewczynka bardzo chciałam być Anią z Zielonego Wzgórza, więc te książki przed, po, dookoła Ani mam. I tę książkę jakiś czas temu kupiłam, ale nigdy nie miałam czasu, żeby do niej zajrzeć. Mówię, to jest taka książka, że ja jej nie czytałam, więc też nie wiem, co w niej jest, ale przeczytamy ją razem.
Mhm.
No i tak się zaczęło. Jesteśmy teraz już przy siódmej książce, którą czytamy razem głośno. To znaczy ja czytam głośno i mam od 90 do 150 osób bezpośrednio, ale potem widzę, że około 2,5 tysiąca odsłuchuję następnego dnia, bo odcinek jest jakby dobę na fejsie.
Mhm. Mhm.
Ja im czytam. Na początku było tak, że czytałam w łóżku przy podusi, a teraz czytam przy biurku.
Mhm.
No i strasznie panie płaczą, że ale wróćmy na tą podusię. Że jakby ten obrazek też im bardzo pasował, że tak leżałam w łóżku i tak czytałam tak jakby sobie, tylko im. To też im robiło. I ten najcięższy czas lockdownu rzeczywiście przeżyłyśmy z Sarą McCoy, czyli z Marylą z Zielonego Wzgórza. Świetną książką, ale przy okazji tej książki wyszła rzecz, która w ogóle mnie spadła z nieba i opowiadam o tym jako wydarzeniu w ogóle jakimś, nie wiem, zdumiewającym. Mianowicie jedna z moich fanek, która prowadzi świetny profil dotyczący Ani z Zielonego Wzgórza i Avonlea, na swoim szlaku gdzieś spotkała Sarę McCoy i napisała do Sary McCoy, znając się gdzieś tam, ona mieszka w Stanach, więc gdzieś tam nawiązała jakiś kontakt, że w Polsce jest taka pani, co to tam superniania i czyta wieczorem książki.
Mhm.
I Sara McCoy do mnie napisała maila. Po czym przyszła na takie słuchanie i coś tam wstukała, więc nie dość, że ja się zatkałam i zachwyciłam, to wszystkie moje dziewczyny się zachwyciły.
Mhm.
Po czym ja do Sary odpisałam, po czym ona znowu do mnie odpisała, po czym ta dziewczyna, która nas połączyła, zorganizowała przysłanie mi tutaj paczki, trochę drobiazgów dla mnie, nie ukrywam, ale też, znaczy takich drobiazgów dla mnie typu mała laleczka Ania z Zielonego Wzgórza, kubeczek z Zielonego Wzgórza, piasek z Zielonego Wzgórza, kamień z wyspy Księcia Edwarda, także leży koło kamienia z, jak to było, z Jeleniej Góry, <laughs> czyli z Jasnej, nie, z Jeleniej, czyli z Jasnej, tak?
<laughs> Zielone. No tak.
Ale przysłała też całą masę na konkurs, taki myśmy mówił o tym konkurs marylowy, czyli magnesy i autografy Sary McCoy.
Mhm.
I to w ogóle jest dla mnie historia niesamowita, no bo ja wiem oczywiście, że w sieci to jest tak, że każdy zna 6 osób, a te 6 osób zna 6 osób i w końcu możemy dojść do jakiejś ważnej osoby. I tak się stało. Tu co prawda krócej niż 6 osób, także jestem obu dziewczynom bardzo wdzięczna, bo to jest rzeczywiście przygoda życia. Mam nadzieję, że jak już się wszystko skończy, to Sara będzie mogła do Polski przyjechać i promować swoją książkę, że się spotkamy, no bo ja do niej nie pojadę, bo nie latam.
Mhm. Mhm.
W związku z czym taka to była przygoda. A potem sięgnęłyśmy po następne książki z mojej półki. Ja powiedziałam, że mam autorkę, którą kocham miłością bezbrzeżną i to jest Kristin Hannah.
Mhm.
I że jest jedna książka na mojej półce, której jeszcze nie przeczytałam, bo wolę czytać książki, których nie czytałam, niż książki, które już czytałam, bo jest mi łatwiej czytać, bo sama jestem ciekawa.
Mhm. Czyli jakby odkrywamy czytając na głos.
Tak, czytamy razem, tak. I przeczytałyśmy Zimowy Ogród. Potem czytałam swoją książkę, poczytałam jeszcze książkę z jakąś jeszcze inną, jeszcze inną. No, czytamy teraz siódmą książkę, teraz znowu czytamy Kristin Hannah, bo czytamy Wielką Samotność.
Mhm.
I to jest książka, którą ja już przeczytałam wcześniej, więc jakby ja już wiem, o czym jest ta książka, wiem, jak ona się skończy.
Mhm.
I złapałam się wczoraj na tym, czytając, bardzo, nie wczoraj, bo wczoraj zaspałam, po prostu odpadłam. Przedwczoraj, bardzo trudny odcinek, to jest przemocowa książka, ale inaczej ją czytałam, łagodząc, gdybym ją czytała pierwszy raz głośno, inaczej bym czytała niż teraz czytałam dziewczynom, wiedząc już, co będzie dalej na następnej stronie.
Mhm.
I rozmawiałam o tym z mężem, że chroniłam swoje czytelnicze, swoje słuchaczki, jakby czytając na miękko bardziej, tak bardziej delikatnie te wszystkie rzeczy. I one zresztą pisały, że to jest bardzo trudny rozdział, bardzo to jest takie bolesne, co czytam, ale że one też czują, że ja to robię w taki sposób, żeby ich to nie bolało za bardzo, no bo tam, to jeszcze do przemocy nie doszliśmy na razie, no nie, już jesteśmy w pierwszym tym epizodzie przemocowym, ale jakby doszłam do wniosku, że czytanie po raz drugi głośno, znaczy czytanie głośno książki, którą się zna, że chronię czytelniczki, że jakby, wiesz, robię taką psychologiczną bańkę, że to się dobrze skończy, że to wszystko jest trudne i straszne, ale będzie dobrze.
Mhm. Mhm.
Nie mówię tego wprost, ja to wiem, one tego nie wiedzą.
Mhm.
Niesamowite też jest, że kobietki sobie kupują książki i mówią, ja już przeczytałam tą książkę w 3 dni, przeczytałam już z polecenia, ale przyszłam jeszcze posłuchać, tak, bo pani tak fajnie czyta, więc super.
Mhm. Nieprawdopodobne.
Stąd się to wzięło.
Jestem świadkiem rozmowy, która miała miejsce w wydawnictwie Świat Książki. Zaczęło się od Maryli z Zielonego Wzgórza, później książki autorstwa Kristin Hannah. I jakby teraz już wszyscy wiecie, jak to było z tym czytaniem na głos, jak to jest z tą grupą czytelniczą stworzoną na profilu Doroty Zawadzkiej, psycholog. Uwaga, siedzieliśmy tutaj w wydawnictwie przy okazji Kristin Hannah, bo jeżeli chodzi o Sarah McCoy, uznaliśmy, że to może być przypadek. W przypadku Kristin Hannah odbyła się tutaj bardzo poważna rozmowa. Ludzie patrzyli po sobie i powiedzieli, dobra, kto to załatwił? Dlaczego Dorota Zawadzka czyta nasze książki? Dlaczego je promuje? I nagle najbardziej, najbardziej wzruszające w tym wszystkim było to, że to po prostu wyniknęło z czystej chęci promowania dobrych opowieści, dobrej literatury.
Bo są świetne.
Bez względu na to, kto to wydaje, bez względu...
Znaczy ja w ogóle, żeby było po Bożemu.
Kompletnie. Nie ma...
To jest tak, że ja dzisiaj to już czytam. Wydawnictwo Świat Książki tłumaczyła i jest imię i nazwisko tłumacza, bo wiem, że to jest ważne. Ale na początku ja po prostu wzięłam książkę, autorki, którą kocham, bo ja zakochałam się w Kristin Hannah. Wtedy nie przeczytałam, tylko wysłuchałam audiobooka Słowika.
I
W interpretacji Danuty Stenki.
tak, i wtedy byłam chora i potrzebowałam czegoś, jak ja choruję bardzo po męsku, w sensie tak bardzo wszyscy muszą wiedzieć. Cały świat musi chorować ze mną po prostu.
Rozumiem.
Wszędzie dzwonię, że jestem chora, umieram już w zasadzie to było jakoś.
Halo, żegnajcie.
Tak, dokładnie tak i po prostu wszystkim opowiadam, jaki mam katar i w ogóle, no, to osobna historia. W każdym razie mój mąż, żeby po prostu nie wołać go co 10 minut, mówi, wiesz co, może sobie posłuchaj czegoś. No i ja tak bardzo lubię głos Danuty Stenki i szukałam po nic nie wiedziałam, mówiąc szczerze, wtedy jeszcze o Kristin Hannah, ale zobaczyłam, jest książka gruba, świetnie, to jak jestem chora, to będę sobie mogła jej słuchać.
Mhm.
Tam jest 19 godzin chyba tego czytania i ja czytałam tę książkę bez przerwy 19 godzin, słuchałam po prostu i jak mój mąż wchodził, żeby mi przynieść coś do jedzenia, ja mówię, czego ty płaczesz?
Mhm.
<laughs> Wzruszająca książka. Po czym przychodził 2 godziny później, ale czego ty płaczesz? Ja mówię, takie rzeczy się dzieją. Ja się słuchałam tej książki, nie mogłam się oderwać.
Słowik.
Tak, słowik. To nie było tak, że ja sobie robiłam tam 2 godziny. Ja po prostu jej wysłuchałam przez 19 godzin nie śpiąc. I potem poczytałam o autorce, potem przeczytałam, oczywiście wiedziałam bestseller, coś tam, a potem przeczytałam, poszłam do księgarni, kupiłam wszystkie książki, które były dostępne. Potem jak była premiera kolejnej, to czekałam w księgarni, poszłam do innej księgarni. W naszej księgarni nie ma, powiedziała mi jakaś pani, jak to nie ma? Bo to w innych księgarniach tylko są te książki, co mnie też zdumiało się okazało.
Mhm.
Więc kupiłam sobie wszystkie, mam. I uważam, że jest to literatura, która mi robi. To znaczy, to jest taka literatura, którą ja uwielbiam przeżywać to, co się dzieje w książce.
Mhm.
I to, jak mówię, no Kristin Hannah pisze, pokazuje różne bohaterki, bo to jest i dorosła kobieta, i młoda dziewczyna, i nastolatka, i historie w różnym czasie się dzieją. I ona jakby za każdym razem, ta książka jest gdzie indziej.
Mhm.
To nie jest tak, że jak ja czytam jedną, to potem czytam następną i to jest podobnie. Tak jak na płycie muzycznej. Jak kupię płytę, to 12 piosenek mam takich samych. Znaczy mogę posłuchać jednej, tak? I już wszystko wiem. Tutaj za każdym razem jestem zaskoczona i to jest dla mnie niesamowite. I ten język jest inny i po prostu lubię mało tego. To jest też taka literatura, która z mojego punktu widzenia jest literaturą, do której ja wracam.
Mhm.
I to są książki, które ja mam przy łóżku. I mam zakładki zrobione i otwieram sobie fragment i czytam jakiś taki fragment i sobie popłakuję przy tym fragmencie.
Mhm.
Znaczy, takie mam... Ta książka dla mnie jest taką trochę oczyszczającą, że jak sobie, a czego tu patrzę? Albo sobie tak wróciłam do tego fragmentu, patrzę z innego powodu, ale ona mi daje furtkę i to jest właśnie Kristin Hannah.
Mhm.
I to jest niesamowite, bo ja nie jestem takim, wiesz, typem, że marketing na mnie zrobi wrażenie, że o, świetna książka, to przeczytam, już zachwycona, będzie pani zadowolona. Nie, ja muszę swoimi ścieżkami i tak trafiłam swoimi ścieżkami.
Ja to powiem. Powiem to głośno. Nie zapłaciliśmy pani Dorocie Zawadzkiej za promocję naszych książek nawet złotówki. To się po prostu wydarzyło. Ale zbudowało to też w nas takie poczucie, tutaj w wydawnictwie Świat Książki zbudowało to takie poczucie, że w sumie zrobiliśmy dobrą robotę. Bo zarówno jeżeli chodzi o wydawanie książek Kristin Hannah na polskim rynku, tak samo jeżeli chodzi o Sarah McCoy, tutaj każdy od wydawców po tłumaczy był po prostu zadowolony. Miał takie, zbudowała pani jakby w tych ludziach zaangażowanych w wydawanie tych tytułów takie poczucie, że zrobili coś dobrego, że to się po prostu poleca, to się po prostu czyta, że to nie musi być jedna wielka reklama.
Biorę czwarty wdech, żeby coś powiedzieć, bo muszę tutaj przerwać. Mnie by do głowy nie przyszło w ogóle, żeby się zwracać do wydawnictwa jakiegokolwiek.
Śmiało.
Nie mówię tutaj o was, w ogóle mówię o moim myśleniu o czytaniu książek, żeby powiedzieć, przeczytam, jak mi zapłacicie.
Mhm. No tak.
Znaczy ja w ogóle buduję swoją markę, tak można powiedzieć, na rzeczach, które lubię i które mi się podobają.
Mhm. Mhm. Mhm.
I jakby tak, znaczy ja dostaję na przykład od wydawnictw dziecięcych takie, że przysyłają mi książki, tak zwane recenzenckie.
Uczciwa relacja.
Ja je oczywiście czytam, rozdaję albo noszę do biblioteki. Ja teraz zostawiam dla wnuczki, ale generalnie było tak, że rozdaję, robię konkursy, no pokazuję te książki.
Tak.
Ale jak mi się książka nie podoba z wydawnictwa nawet, które kocham miłością bezbrzeżną, to jej nie pokażę.
Mhm.
Po prostu nie ma takiej opcji. W związku z czym wiem, że wydawcy czasem do mnie dzwonią, mówią, a te, to ja mówię, nie, może ktoś inny. Nie, ja te dwie mi się podobają, te są i mogę o nich godzinami opowiadać. Natomiast jak zgrzyta mi, to jej po prostu nie pokażę. Nie powiem, że ona jest zła, bo to nie o to chodzi.
Mhm.
Nie będę robiła niedobrej roboty, bo to jest moje subiektywne, że ona mi się nie podoba. Ona się może milionowi innych ludzi podobać. Natomiast wszystko, co ja pokazuję, to jest mój wybór prywatny. Więc jak czytam jakąś książkę, to to jest dlatego, że ja uważam, że ona jest warta tego, żeby inni ludzie ją poznali, a nie dlatego, że ktoś mi za nią zapłacił, bo to nie przeczytałabym niczego. Jakbyś powiedział, weź tą książkę, teraz mi przeczytaj, ci za to zapłacimy. Powiedziała, no sorry, winy tu, ale nie.
No tak, tylko że właśnie to, co powiedziałem, wynikało też z takiej podejrzliwości użytkowników internetu. Wszędzie się teraz dopatruje, ludzie dopatrują się teorii spiskowych albo czegoś, że ktoś komuś zapłacił, ktoś kogoś przysponsorował. Zupełnie jakby taka szczera intencja, żeby coś komuś polecić, się zdewaluowała, przestała istnieć.
Nie, ale wiesz co, ja nawet ja na to nie patrzę tak, że ja coś komuś poleciłam. Czy ja mam takie wrażenie teraz, jak rozmawiam z tymi dziewczynami, które są ze mną od początku w tym czytaniu, że myśmy sobie nawzajem robili dobrze, dlatego że to był bardzo trudny czas, pamiętasz ten marzec, i wszyscy się bali i to czytanie książek mnie robiło dobrze, bo ja lubię czytać głośno, też lubię ludzi, więc mnie to dawało takie poczucie, że ktoś mnie słucha w tym, co jest dla mnie ważne, ale im też robiło dużo, że to jakby ja nie mówiłam, że to jest musicie tę książkę mieć.
Mhm. Mhm. Mhm.
Po prostu bądźmy razem w czytaniu i to czytanie, tak jak kiedyś już babcie jeździły po bibliotekach, wiesz, i opowiadało się historie, byli tacy bajarze, czy tam jacyś inni opowieściarze, nie wiem jak to się nazywa w wydawnictwie, powinnam znać to słowo, ale sorry.
Mhm. Mhm.
Ale wiesz, o co chodzi. To są tacy, którzy opowiadali historie.
Mhm.
To ja trochę byłam takim opowiadaczem historii. Chciałam opowiedzieć fajną historię, a że te autorki akurat mi do tej historii pasowały, no to tylko nasze wspólne szczęście, no bo to co dużo powiedzieć.
Mhm. To prawda.
Ja po prostu sama przy tym mam fun i lubię się fanem dzielić z innymi ludźmi i pokazywać im, że warto. A teraz wiem, że kobitki sobie po prostu zrobiły tak jak ja półeczkę Kristin Hannah.